Pyrsk! Witam Was na kanale Czorno Zicherka. Dzisiaj pogodomy o zimie. U nas w Gliwicach nasuło tela śniega, że jo szipom już nie poradziła. Oczywiście, że jeździł sznyjflug, ale to on jeździ po ulicy. I szwigefater Zygmunt, którego kojarzycie z filmu o Barbórce, a jeśli nie, to se go zobaczycie tu, <laughs> miał taką maszynę specjalną, po polsku to się nazywa odśnieżarka. I on tą maszyną po chodniku, tam a nazad, szu, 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 i my poradzili. Jak my już se poradzili z tym śniegiem, to se popatrzyłam od nos na lewo, bo mamy tam taką górka. A tam tela bajtli, że szok. Co te bajtle mogą robić we zima? No oczywiście jeździć na sonkach. Co jeszcze? No na dupolotach, to każdy chyba wie. Ale co takie bajtle jeszcze mogą robić? No mogą się oczywiście kiełzać na szlyncuchach. No na szlyncuchach to może już nie, bo to były łyżwy przywiązywane lub przyczepiane do butów. Teraz to bardziej figurówki albo hokejówki. No ale pokiełzać się zawsze miło. Bajtle mogą jeszcze ukulać bałwana, czyli ulepić bałwana. Taki srogi, co ma trzy kule, gowa, brzuszek, nóżki, e, oczywiście knefle z wąglo, oczy też, nos z markwi, a zamiast ręki jakoś tako mietła staro, staro drapaka. Na śniegu fajnie też wyglądają aniołki. Problem jest ino taki, że trzeba szybko gnać do domu, bo jest się całym mokrym. Bajtle mogą jeszcze też e, zrobić bitwa na sznyjbale, czyli bitwę na śnieżki. A co oblec w tako zima, co by potem nie mieć rymy? No to można oblec bąbelmyca, bermyca, szalik nasztrykowany przez uma, kurtka z kapturem, a wokół kaptura taki fajny cicik, pelcmantle, kufajki, ciepłe zoki, nasztrykowane takie ciepłe wełniane fuzekle. No i nie zapomnijcie o spodniokach. Frelko, Karlusie, bier bąbelmyca, sonki, a zanim pójdziesz na górka, to dej lajka i subskrypcja. Gryfnie dziękuję. Wracając jeszcze do pelcmantli i pelcowych kragli. Pelcmantle, co by nie zjadły ich mole, mogły jeszcze mieć w kapsach kulki na mole, naftalinę, co by to wszystko było w jednej całości, jak bez zima będziecie ze szranku je wyciągać. Charakterystyczny zapach, już teraz nie tak często spotykany. A pelcowe kragle, czyli futrzane kołnierze, no to też pewnego rodzaju ciekawostka, bo mogły mieć łapki, mogły mieć pyszczki, a zamiast oczu mieli knefle. Zima to oczywiście jeszcze czas adwentu. A co robią bajtle? No chodzą po ćmoku na roraty. Mają oczywiście lampion z papyndekla. A w kościele wisi adwentkranc, czyli wieniec adwentowy. Mo cztery świeczki na każdy tydzień adwentu, bo czekamy na Wilijo, na ta betlejka, na ten Christbaum. W adwencie kiedyś bardzo poszczono. Nie jadło się mięsa, nie jadło się maszkytów, nie tańcowało się, też nie jadło się tłustego, czyli ograniczona sznita z fetem. Zamiast fetu dawało się masło. Masło to była taka richtig dobro bajlaga do chleba. Masło trzymano w piwnicy albo w miseczce z wodą, albo za oknem we zima, bo nie było ajsszranków. Przeciwieństwem ajsszranku, czyli lodówki, są oczywiście piece. A jakie mamy piece? No mamy na przykład kachloki i żeleźnioki. A kachloki dzielą się jeszcze na te do ogrzewania mieszkania i na te do warzenia. Kachlok do warzenia składał się z płyty, która była tam, kaj dajecie drewienko i węgiel. Oczywiście poniżej była kołkastla, no to wiadomo, na węgiel. Do tego była łopatka i taki hok, co by tam poryrać. Oczywiście jeszcze była bratruła, czyli coś w rodzaju piekarnika. A w takich bardzo starych modelach pieców była jeszcze taka wanienka na woda i tam się grzała właśnie woda, na przykład do bajtli, do kąpania. Kachloki do warzenia to oczywiście we kuchni stoły, a takie wysokie kachloki do ogrzewania mieszkania, no to oczywiście w izbie. A żeleźnioki? Żeleźnioki, no to tako po polsku koza, czyli piec również do ogrzewania mieszkania. Nieodłącznym elementem hajcowania są hasie. Hasie trzeba wybrać z pieca, kajś je wsuć, na przykład do kibla, no i później wyciepnąć. Można je wyciepnąć na hasiok, ale można też je wysuć, jak jest ślisko we zima, przed chałupa. Ślązoki nie suli ani piosku, ani soli, ale właśnie hasie. Minus jest taki, że na wiosna było festa fest marasu. Teroski hajcowanie nie jest już tak skomplikowane, a jest o wiele bardziej ekologiczne. Kiedy to oglądacie, może być już odwilż, ale kiedy my nagrywamy, jest fajno zima. Bajtle jeżdżą na sankach, a wy dajcie znać, jakie macie wspomnienia związane ze zimą. Gryfnie wam za dzisiaj. Dziękuję i do zobaczenia. Trzymcie się ciepło. Pyrsk! Szminka na zębach. <laughs> Ale wiesz co, jest dużo e, takich komentarzy. Końcówka najlepsza, końcówka najlepsza. Oglądam dla końcówek.
No.
Z misia, z niedźwiedzia. <laughs> Z misia. Kule na mole. Nie. <laughs> Bąbel mycamy pokono. <laughs> No, są takie, nie, liski, taka mordka.
Tak, ja, ja, pamię- ja pamiętam, no.
Masakra. Wiadomo. <laughs> Nie wiadomo. Przecież wam mówię.
Znaczy z Warszawy. No, chociaż nie.
Co sobie, co by się, ja się już nie, oje, oje, oje. Jeszcze raz. <laughs> Douglas, Mikołajki, tuż, tuż.
To może być twoja reklama.
<laughs> Mamy to.
Mamy to.